Elo, elo, moi drodzy, to Oskar. Zostawcie łapkę w górę, dzwoneczka i subskrypcja. Ale jak nie możecie zostawić, to szkoda. To zabieram sobie moją postać i nową Nani. No, znowu ten kurczę telefon. Gdzie jest Nani? To gra. My, I, H, Micha, M, I, H, A, P, A. Michał. Michał. Moi drodzy, bo gra. Gdzie on jest? O, to on. Ja mam gratykiem? Ha, gram z moim kolegą Michałem. HS. Moi drodzy. Kurde, mała, ty nawalasz tym, kurde. Nie. Ślęże mi. Nie. No, moi drodzy. <laughs> Słyszała klapkę. Ja pierdolę. Moja mama zniszczyła klapkę, ja pierdolę. Ja pierdolę, nie bójcie się. Pan zły zachowań nas bije, krokodyl. Zielonoosy. Wona.
Spadaj, kurde, ta piątko. O ja pierdzielę. A ja nie wiem. Czy to przegrywamy. Albo nie, dobra.